Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza, edycja ostateczna. Lecimy z ósmą misją, Handel z Diabłem, czyli misja, w której będziemy prawdopodobnie tutaj dobijać targów w sumie z wężem, jeżeli dobrze pamiętam, więc zobaczmy.
Dotarła do ciebie pilna wiadomość od Ser Długoręki.
Przyjmij gratulacje za sposób, w jaki poradziłeś sobie z ostatnim zadaniem. Teraz stajemy jednak przed jeszcze większym wyzwaniem. Wyrusz natychmiast w kierunku granic ojczyzny. Zabierz tylko kilku najlepszych ludzi. Wszystko się wyjaśni, kiedy dotrzesz na miejsce.
Niemal zajeździłeś swoje konie na śmierć, gnając na spotkanie z lordem. W końcu spotkałeś posłańca od Ser Długoręki, który wręczył ci list z opisem twojego zadania.
Szpiedzy donieśli nam, że szczur szykuje ostatni desperacki atak na nasze ziemię. Musisz znaleźć i opóźnić marsz jego armii. Nie mamy czasu, aby przeprowadzić zaciąg do wojska, ale Duke Beauregard, zwany Wężem, wspomoże nas znacznymi siłami, jeśli otrzyma od nas w zamian ładunek piwa. Kiedy pokonamy armię oblężniczą szczura, Beauregard zgodzi się, abyśmy zagarnęli sąsiadujące z naszym terytorium ziemię szczura. Uprawiaj więc chmiel i warz piwo, a później wyślij je wężowi. Ale strzeż się, niełatwo będzie ci zapanować nad własnymi poddanymi i nakłonić ich do pracy. Skorzystaj ze wszystkich środków, które masz do swojej dyspozycji. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, możesz się nawet posunąć do okrucieństwa. Armia szczura musi zostać rozbita.
Dobra, bierzemy się do warzenia piwa. Co ciekawe, tutaj nie zmienia się liczba piwa, jaką musimy wyprodukować, więc możliwe, że to skoczy w tym momencie, jak on tam nam powie, że jednak potrzebuje więcej, ale zobaczymy.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Okej. Spichlerz może być tutaj, bo jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj i tak, i tak będziemy robić chleb.
Dług będzie ci służył.
Chleb, chleb, chleb. Dobra, najpierw tutaj musimy jakieś sobie wcisnąć na jedzenie rzeczy. O, to tam się zmieści. Dobra, tu też. Drewno na pewno jest bardzo potrzebne nam.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Najlepsze jest to, że tutaj mamy możliwość handlu, więc korzystamy z tego na pewno.
Wiadomość od szczura. Głupcze! Niebawem zapłacisz za wtrącanie się w sprawy, o których w ogóle nie masz pojęcia.
Co tutaj było? Drewno, kamień, jedzenia trochę. Jest uzbrojenie, więc spoko.
Zbrojownia nie istnieje.
Okej.
Domki wjeżdżają. 5 łuków.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, jeszcze nie możemy.
Wojska szczura atakują.
Tutaj. Tego tam idzie. Dobra, jest go więcej niż mnie.
Czekamy na rozkazy.
Tylko czy ja mam kamień, żeby zacząć? No nie mam kamienia, żeby zrobić fortecę. Albo cokolwiek. Dobra, tutaj dawać.
Tak?
Aj, nie zdążę.
Ruszamy natychmiast.
On mnie chyba zmiażdży pierwszym atakiem, coś mam wrażenie, tak coś.
No to w drogę. Zawsze gotowi.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości.
Ajajaj, za mało ich jest. Nie dadzą rady powstrzymać.
Wrogowie wdarli się do zamku. Wiadomość od szczura.
A, jeszcze raz.
Zostałeś.
Dajesz się na...
Szpiedzy donieśli nam, że szczur...
Dobra, dobra.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Więc jednak zakup tego to jest pierwsze i najważniejsze.
Mój łuk będzie ci służył.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Zapraszam.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Później będziemy się martwić o te piwo i te inne rzeczy.
Głupcze! Niebawem zapłacisz za wtrącanie się w sprawy, o których w ogóle nie masz pojęcia.
To za kozak. Nie? Dobra, nie będzie nawet i...
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ojej, najważniejszego ja zapomniałem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mielnie. Potrzebujemy na początek jedzenie, więc... Nie, nie dałbym rady i tak, i tak.
Wojska szczura atakują. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Źle zrobiłem znowu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Mój panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Co oni na dół chcą cały czas schodzić, nie? Ja nie mam pojęcia dlaczego.
O, możesz na nas liczyć. To nie będzie takie proste.
Czekamy na rozkaz. Tak? Łucznicy w gotowości.
Dokąd idziemy?
Dobra, teraz poszło to trochę lepiej.
No to w drogę.
Wrogowie wdarli się do zamku. Ci służył.
No chyba sobie poradzi tym razem. Dobra, udało się.
Czekamy na rozkazy.
Dokąd tym razem?
Jakieś polecenia? Panie, nie możemy tam dojść.
Ledwo bod ledwo, ale się udało.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Potrzeba złota.
Dobra, złoto potrzebujemy. Kamień tutaj zaczniemy zbierać na bogato, bo kamień będzie można sprzedać.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Na górze, o, mieści się jeszcze tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Oho, ho, jeszcze tu. Pięknie. Takiej ilości kamienia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Że ho, ho. No tylko żeby mi się teraz jedzenie zaraz nie skończyło.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Bo do tego to zmierza.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Hop, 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 hop.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Hopy idą do pracy. Dobra. Będę musiał przesunąć ten budynek tutaj stąd. Bo ja nie wiem, czy on nie blokuje. No właśnie. A jak żeby inaczej blokuje i to jeszcze jak?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Chociaż. O. No nie, tutaj nie przesunę, więc no trudno, niech będzie bez tego jednego.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No nie wierzę, że tu nie da rady. Nigdzie nie da rady. Uuu. To niedobrze. Dobra, nie mamy jedzenia. Wspaniale. Nie mamy go również za co kupić.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
O.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Oddam pieniądze,
Rozpieszczasz nas, panie.
ale tylko przez chwilę.
Zmieniłem zdanie. Żołd w armii ciągle rośnie, dlatego będziesz musiał dostarczyć mi więcej piwa.
Bez podatku. Dobra.
To przecież uczciwa prośba, nieprawdaż?
Dobra, to już nasz nie kolega w sumie, bo to nie jest żaden nasz kolega.
Ser, spichlerz jest pusty.
Kombinuje. Wąż jak to wąż.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. To sobie przyblokujemy na pewno, żeby oni nam tutaj nie próbowali przełazić. Byśmy tego nie chcieli, tu również ich nie chcemy. Tak naprawdę niech tutaj sobie łażą.
Ludzie opuszczają zamek.
O, nie zwróciłem uwagi.
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
Trzeba jedzenie kupić. Ale nie ma za co.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Panowie, panowie, nie. Nie odchodźcie. Jest jedzenie.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra, bo... O! A to dlaczego nie chcecie iść do roboty?
Wojska szczura atakują.
To jest najgorsze, co mogło mi się przytrafić w tym momencie.
Praca została wstrzymana, panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Nie jestem taki hojny.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni. Panie, nie możemy tam dojść. Ludzie przybywają do zamku.
Dobra, poszli pracować gdzie indziej, więc wyszło jak wyszło, ale nie jest źle.
Pokonany.
Dobra, wspaniale.
Mój łuk będzie ci służył.
Bardzo trudny nóż. Myślałem, że zmieniłem na łatwe, ale na szczęście nie. Znaczy, że zmieniłem. To się samo tam, wiecie. No za każdym razem jak restujemy, to się zmienia. Jak to z tym jedzeniem jest?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Doskonale.
Praca została wstrzymana.
Powiększają się, cieszy mnie to. Dobra, niech ci ludzie się najpierw rozejdą do tej pracy, co powinni.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Patrzeć, kto wraca. Dobra.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie. Potrzeba jeszcze zamku.
I tu jest coś nie tak, tak? Zaraz zobaczmy, czy oni pójdą, czy nie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
To jest ważne akurat. Chodzi o to, żeby zaraz nie wyrąbali mi już do końca cały... No chociaż tak już w sumie wyrąbali, ale...
Nasz chmiel dotknęła okropna choroba. Cały plon stracony, sir.
Dobra, ile tego chmielu mamy? 3 tylko. Niedużo. Ja mogę coś kupić związanego tutaj ze zbożem?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No w razie czego zboże można kupić. Chleb sprzedam, zboże kupię, wspaniale.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
8.
Mój panie! Jakieś polecenia?
O, to nie mamy tego zbyt dużo. Drewno mógłbym sprzedać, nie?
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir. Wojska szczura atakują.
No trudno.
Tak? Już tam zmierzamy.
Ile mamy tego piwa teraz zrobić? 15. Trochę chmielu nie mamy. I sadzą od nowa. Nie, nie ma takiej możliwości.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Kurde, jaką salwę tu dostali, że tyle zginęło.
Panie!
Dokąd tym razem?
Wy, ale wybrońcie tego lorda.
Jakieś polecenia?
Dobra, wystrzelają ich tam.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie. Wiadomość od szczura.
Trzeba przyblokować te przejście gdzieś tu.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
Jak on tu przechodzi? Tak, tak. Tak zrobię tak o. Nie, tutaj zrobimy coś takiego, że zrobimy zejście tam z góry może? Raczej spróbujemy je zrobić. Nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Czekamy na rozkazy.
Jak wy będziecie przychodzić? A, tu machniecie się za tym pewnie.
Tak?
Dobra, to tutaj brama niech będzie.
Łucznicy w gotowości.
Chyba poza przejściem bramą innego przejścia nie będzie. No nie wiem, nieważne. To sprzedajemy, kupię łuki.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Ale co tam mogę jeszcze sprzedać? No jeszcze mogę sprzedać.
Czekamy na rozkazy.
Chleba trochę możemy opchnąć.
Potrzeba nam broni, ser. Ruszamy natychmiast.
Czekamy na to piwko. Będzie piwerko, to
Tegoroczne burze zrujnowały moje hrabstwa. Obawiam się, że musisz dostarczyć jeszcze więcej piwa, bo nie uda mi się zebrać grosiwa na zaciąg wojsk.
Wyruszamy.
tak jakby mnie, co mnie to obchodzi? Nie, że on tego chleba nie...
Nasz skarb zapasów w spichlerzu powiększany.
<laughs> Umówiliśmy się teoretycznie wcześniej i powinno być to utrzymane.
Potrzeba więcej złota.
Ale gra to jest gra. O, skończyła się mąka. Kupmy z piątkę.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
No, kupiliśmy.
Niepokojące wieści, skryby. Duke de Truf, zwany Wieprzem, właśnie zagarnął jedno z neutralnych hrabstw.
Za kamień. Dobra, oni robią. Ile trzeba teraz? 20. Dobra, dwa dobudujemy.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast.
W sumie to trzeba by takich ustawić, żeby oni mogli ostrzeliwać ich pełną mocą od samego początku, czy coś w tym stylu. O. Więc jak tu dam, to nie będzie źle, myślę.
Łucznicy w gotowości. Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
O, pięknie. Damy do robienia też jedno to. Może trochę tego drewna sprzedam.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie. Jakieś polecenia?
Dobra, let's go na tą wieżę. Chyba przejścia chyba nie ma, ale nie jestem pewien.
Wojska szczura atakują.
O, tutaj ostrzelają ich od samego początku, więc bardzo ładnie, chociaż ja też dostanę trochę na łeb.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości będzie ci służył. Mój panie. Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Suńcie się to.
Czekamy na rozkazy.
O, ja tu zejście w ogóle zrobiłem, no spoko.
Poparliśmy ataki wroga.
Nawet więcej trzeba tutaj zrobić tych wież tak, żeby ostrzeliwać go.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Na górę wszyscy poproszę. A, dobra, to już nie macie drewna, tak? Nie widzę, żeby tu ktoś miał. No, trzeba uważać, bo tu ktoś idzie z tym drewnem. Dobra, to już wiem nawet kto.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Na blisko.
I tutaj możemy ze dwa, czy tam trzy domki postawić. Dobra.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba więcej złota. Ale nie wiem na co. Bo i tak nie mamy. Dobra, poszło na sprzedaż. Chleba trochę też jest.
Wiadomość od twojego skryby.
To 8 tych na bogato.
Zgromadziliśmy piwo i wysłaliśmy je wężowi. Miejmy nadzieję, że wkrótce nadejdą obiecane posiłki.
O, już? No to spoko.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, trochę źle postawiłem, no ale trudno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, kupię trochę teraz tego zboża.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie masz wystarczającej ilości złota.
Ciekawe mnie, jakbym kupował zboże, a sprzedawał chleb. I jaki to jest stosunek jednego do drugiego?
Potrzeba więcej złota.
Wiadomość od twojego skryby. Ser, nadeszły wojska obiecane nam przez węża.
Nie ma, niewiarygodne.
Mój panie.
Dobra, wy tu stajecie.
Ruszamy natychmiast.
Wy jesteście po to, żeby kipnąć.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Jakieś polecenie?
W końcu wojska najemnicze. No i dobra, ostatni atak tego. Czas przed ostatnią bitwą właśnie się załączył, więc let's go.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Wojsk szczura. No to niech maszeruje.
Czekamy na rozkazy.
Jak tam panowie piwo? Dobre. Jest gicik piwo? Beczki piwa.
Potrzeba złota.
Porobienie gości piwem.
Nie można tutaj tego zbudować. Wojska szczura atakują.
Porobieni piwem goście.
Dokąd idziemy? Sam?
Rzucili się do walki. Nie. A właśnie, bo ja tu mam to dziwne zejście. Może by nie było, że...
Łucznicy w gotowości.
No i pięknie. A zapomniałem, że tu machiny jeszcze wjeżdżają od niego.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Łuk będzie ci służył.
Mój panie. Wyruszamy.
Na górę. Co tam się dzieje? Uuu. Żeby coś trafił, że poleciał tam, tędy? Nie wiem, co tam się wydarzyło.
Jakieś panie, nie możemy tam dojść. Czekamy na rozkazy.
A, jest przejście, dobra.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Ło. No, tak nie za bardzo mi się to udało.
Czekamy na rozkazy.
Tak wydają kasę, że... No dobra, wygraliśmy to.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Wróg został pokonany.
No i dobra. GG, szczurze. GG.
Wiadomość od szczura. Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
No i ubiliśmy szczura kolejny raz.
Zwycięstwo.
Straciliśmy niby sporo jednostek, chociaż nie wydaje mi się, że aż tyle no ale może, dobra, nieważne. Wygrana to wygrana w tym przypadku. Zobaczmy jeszcze, czy coś powiedzą.
Siły oblężnicze szczura zostały rozbite i odniosłeś całkowite zwycięstwo. Po powrocie dotarły do ciebie jednak wieści, że wąż złamał umowę i sam zagarnął ziemię szczura.
No nic, na tym też kończymy ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.